Cześć, witam was serdecznie w czwartej części z remake'u Resident Evil 2. Jeśli nie widzieliście pozostałych, koniecznie sprawdźcie, zostawcie coś po sobie, aby być na bieżąco, żadnego nie przegapić. Tyle ode mnie, życzę wam miłego oglądania, zaczynamy! Okej, zaczynamy kolejny odcinek z Resident Evil 2. Tak, kolejny odcinek. W sumie przyjemna jest ta seria. Muszę chyba jakiś spray sobie użyć, bo widzę, że tutaj mój bohater nieco kuleje. O, tego nie widziałem wcześniej, ale nie mogę tego zabrać. Locker room. Ohoho. Co ja mam zrobić? Dobra, wypróbujmy to, co? O! Wow! Dobre. Dobre to. Dobre to, już się nie boję was. Dobra, już się nie chcę tracić kul. Ucieknę sobie gdzieś tam, gdzie jest bezpiecznie. Nie żyjecie? Nie żyjecie. O! Dobra. Zamknę sobie jeszcze te okno tutaj. Oto. Albo nie, dobra, zostawię sobie te deski, bo tutaj nie ma za dużo do roboty. A potem się okaże, że nie mam tak naprawdę jak... Nieważne, nieważne. Nie mam jak sobie zamknąć jakichś okien innych. Gdzie ja jestem? Tutaj, dobra. Miałem spray w skrzynce, więc sobie z niego skorzystamy. To mi się przyda. To mi się przyda. Kurde, wszystko mi się przyda tutaj. Co ja mogę schować? Przerąbane. Dobra, na razie sobie to zrobimy tak. Dobra. Spraya. Dobra. Zrobię sobie jeszcze jednego na zaś. Mieszanka ziół. Średnią ilość zdrowia. Aha, to jeszcze nie jest spray. Myślałem, że spraya z tego zrobię. Dobra, tego na razie nie chcę. Biorę na pewno do strzelby. Kluczyk wezmę, bo może się jeszcze przydać. Potem go schowamy. Zapiszę. No i dobra. Pójdę sobie na górę. Pójdę sobie na górę. Jeszcze się nie zamieniłeś, kolego? No jakiś ewenement. Może go nie za... Może to nie zombie go ten zaatakował, tylko ktoś inny. A ja sobie wejdę tutaj, bo stąd będzie szybciej, żebyśmy mogli zrobić te wszystkie elementy. Aha, dobra, dobra, dobra. Już pamiętam, co miałem robić. Najpierw się cofniemy nieco, bo tam było do zakręcenia jedna rzecz. Ej! Weźcie mnie tak nie straszcie, ja pierniczę.
Tak się nie robi. Tak się nie robi. Co to? O, myślałem, że mogę to podnieść, ale nie. Do góry. Tutaj też nie przejdę? Okej, czyli... Aha, o to chodziło, dobra, że z tamtej strony mogłem tam wejść, ale mi się zapadła ziemia pod stopami. Pierwsze, co spróbuję zrobić, to odzyskać właśnie to. Zobaczymy, czy to wystarczy. A, to nie wystarczy. Dobra, zostawię to na razie tutaj. Niech będzie. A potem najwyżej może jeszcze coś do tego trzeba. Nie będzie mi zalegać w ekwipunku przynajmniej. Gdzie miałem się cofnąć? Gdzieś tutaj. Gdzie ta łazienka była? Gdzieś tutaj, nie? Już nie pamiętam. Jak cień pada straszliwie. Oho, ho. Kurde, zapomniałem, gdzie były te wszystkie miejsca. Chyba na drugim poziomie w takim razie. A tutaj co potrzebowałem? Co ja tutaj potrzebowałem, żeby to otworzyć? Chyba nic. Dobra, tutaj nic. Jest łazienka. I teraz pytanie, czy to jest jednorazowe? Jednorazowe, czyli tylko tutaj. Bo wiem, że tam miałem coś jeszcze zakręcić, ale widocznie coś innego. Dobra. Martwy czy nie? Coś tu jeszcze jest? Nie ma. Martwy. Chyba. Mamy proch strzelniczy i to wszystko. Czy ja tutaj byłem? Czy nie? Chyba nie. Chyba nie. Jej, co to jest? Oj! Oj, oj, oj! Umrzyj, przepadnij! No nie! Już, już starczy!
Cholera. Mocne. Jej krzywdę mi zrobił. Niebezpieczny, mam poziom zagrożony. Tutaj utratą życia. Jestem zagrożony utratą życia. Ile mam tych kul? Ojeju, straciłem strasznie dużo na niego. Jakiś spray muszę znaleźć. Okej, kolejny kluczyk do znalezienia. I... Tutaj mamy przejście dalej. W sumie spoko. W sumie spoko. Ale za wiele mi to nie daje. Za wiele mi to nie daje. A do czego mi to berło jest potrzebne w takim razie? Zobaczmy, może coś było nadmienione? O, tutaj chyba nie byłem. Dobra, przynajmniej troszeczkę naboi. O, jak dużo tu jest tych rzeczy do znalezienia rzeczy innych. Potrzebujemy USB, żeby otworzyć tutaj zbrojownię. A w tej zbrojowni najprawdopodobniej jest kolejna broń. Jakaś fajna, ciekawa widzę. Jakiś digielek. Okej. Dobra. Będę pamiętał. Będę pamiętał. Co to? Wydajny proch. Okej, wezmę. O, i właśnie tego potrzebowałem właśnie teraz. Jakbym wiedział, że te spraye mi się tak przydadzą, to bym wtedy go nie marnował. A naprawdę teraz są pożyteczne. Czerwone, nie chcę czerwonego, mam wystarczająco czerwonych w szafce. Gitara. O, i granat. Jak w sumie teraz patrzę na to, to może się przydać. O, może mam tutaj... Chyba to mam... Tak mi się wydawało właśnie, tak mi się właśnie wydawało. I tutaj co mamy? Bateria. Dobra, już wiem. Tylko ja nie mogę jej wziąć. O nie. Notatka wewnętrzna. 22 września 1998 rok. Wewnętrzna notatka o przeniesieniu zasobów. Sejf termoodporny z szyfrem trzycyfrowym przeniesiony z biura Stars, drugie piętro do zachodniego biura pierwsze piętro. Kombinacja 9 w lewo, 15 w prawo, 7 w lewo. To się przyda, to się przyda. Na pierwszym piętrze on jest. Że też nie mogę tego za nic zamienić, to jest przykre. Ale mam pomysł, jak mogę to zamienić. Tylko gdzie ona była? Tam był gdzieś taki proch strzelniczy, prawda? Możliwe, że to było w łazience, tak.
No i to było właśnie potrzebne mi. I teraz mogę podnieść baterię. I dzięki niej możemy dostać się do statuetki. Tak mi się wydaje, zaraz się okaże. Pewnie tak pięknie nie będzie, co nie? Jak zawsze. Jak kurna zawsze. Dobra, najpierw pójdę do tej statuetki. Spróbujemy zdobyć ten talerzyk trzeci. A potem pójdę sobie do sejfu. Gdzie to było? Dobra. Detonator. Dobra, ustawiamy detonator. 10 sekund. Nie wiem, jaką to siłę będzie miał wybuchu, więc się odsunę, ale chciałbym zobaczyć, jak to wybucha. Dobra. Co to? Co? A co to? Tutaj było coś chyba, nie? O! Nie byłem tam wcześniej. Zaraz sobie to przesuniemy. Co to? Halo, halo. Dobra, biorę talerzyk. Dawaj talerzyk. Okej, czyli muszę... Czy to jest ten ulepszony, czy nie? Nie, dobra, zwykły, ale mnie wystraszyłeś, ziomek. Wystraszyłeś. No nie, jeszcze straciłem na ciebie. Nie wybaczę ci tego. Nie wybaczę. Za dużo naboi straciłem na niego. Zobaczmy. Jest statuetka. Panna, strzelec i wąż. A nie będzie tak łatwo. Panna, strzelec i wąż. Gdzie jest ten wąż? Chyba tak. Git. Dobrze. Kolejny medalik. Super. Super, super, super. Przepadnij.
A może ja ucieknę, żeby nie tracić amunicji? O! Dziadu. Dziadu, dziadu. No, trzeba było w jajca walić. Dopiero padł, jak w jajca dostał. Znowu straciłem zbyt dużo życia. Co nie? Aha, przytrzymaj, dobra, dobra. Już się bałem, że się nie uda. Aha. Mhm. Dobra. Okej, dobra, to ja stąd wychodzę w takim razie. Schowam sobie ten klucz jednak, bo nie potrzebuję go jak na razie do niczego. Chyba że tutaj. Czy tutaj już wykorzystałem? Wykorzystałem, aha, dobra. Okej, no to wkładamy ten talerzyk, ale najpierw sobie wezmę te ziółka. Nie jest tak łatwo. A tutaj jakie drzwi są? O właśnie, o właśnie, widzicie. Jeszcze tutaj nam się przyda klucz. A tutaj co mamy? Czy ja tutaj byłem? Ej, ja tutaj byłem. Ja tutaj byłem i tutaj jest ten safe, który mieliśmy otworzyć. Chyba ten. Jak to było? Zaraz się okaże, czy to ten, czy nie. Okej, jest. 9 w lewo, 15 w prawo, 7 w lewo. I 7 w lewo. O! To był ten. Super. Jak pięknie, jak ja kocham tą grę. Super, to mi się podoba. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Nie wiem, czy ten klucz jeszcze mi się przyda do czegoś. No na razie go schowam sobie. Już, już. Już będziesz zaraz dostaniesz. A w ogóle go gryzą te zombiaki i on się nie przemienia. Może to jakaś część osób jest odpornych na to. Wtedy to byłoby logiczne, prawda? Czy ja coś mogę schować, coś mi się nie przyda? Chyba wszystko mi się przyda. Dobra, użyjemy sobie to. Zapiszemy sobie grę. I możemy aktywować. Mam nadzieję, że aktywujemy już tą statuetkę. Pewnie będzie brakować czegoś, żeby zejść na dół. I są drzwiczki.
So it goes underground. Huh. That's it. That's our way out.
Tak?
Lieutenant Branagh! Marvin! It's time to go. Hey, Marvin.
A jednak. Czy nie?
We need to get you to a hospital right now.
No, save yourself.
Come on, I've got you. Go! Look, we can still make it out of here together. You just give me...
It's too late. I tried, Leon, but I couldn't stop it. We can't let this thing spread. It's on you now. Just go.
I understand.
Schodzimy, no. A tam było jeszcze wiele rzeczy do odkrycia.
I won't let you down, Marvin.
Jeszcze było tam wiele rzeczy, które chciałem sprawdzić, a już się nie cofnę. Cholera. Dobra. Co to? Coś muszę tutaj powstawić niewątpliwie. Jest proch. Mam tutaj jeszcze zapis, żeby ewentualnie się wrócić. Jak rzeczywiście się okazałoby, że tu jest koniec i ja się nie mogę wrócić tam na górę, to dziwne troszkę, prawda? Troszkę dziwne. Okej, w sumie mogę sobie to zabrać, bo mogę je kumulować w jednym miejscu. Dobra, lecimy dalej. Tam jeszcze była zbrojownia do odblokowania. Kurde, dużo rzeczy. Chyba że ta winda nas powiezie teraz do góry. Nie, na dół. Jeszcze niżej. No, jeszcze niżej. Według mapy tamtego policjanta, no to nie wiadomo, co się tutaj znajduje. Mogą tutaj być zombiaki. Chociaż nie wiem, jakby się tutaj znalazły. Ale mogą być. Mogą być. Co, nie?
Nożem tego nie otworzymy, tak? Dobra. Berłem? Też nie. Czy to berło w ogóle jest mi teraz potrzebne? Granat ręczny. Dobra. Okej, już wiem, jak się używa granatów. A jak ja mam stąd się wydostać? Jeszcze się okaże, że czegoś mi brakuje. <laughs> I będę musiał się wrócić tak czy siak. To było dosyć zabawne. Oni są u góry czy na dole? Okej, myślałem, że to jakieś przejście, ale nie, tędy nie przejdziemy. Cześć. Super. Tego brakowało. Jak my sobie poradzimy z nim? Przepraszam bardzo.
It won't work on this thing.
Cholera. No nie zdziałasz niż gadaniem, na pewno nie. Na pewno nie. Ale jak mam go pokonać? Czy ja naprawdę mam go... O nie! No dobra, gra mi mówi, żebym jednak użył broni. To użyjemy broni, ale żeby tak nie tracić naszego shotguna, ja myślę, że mam strzelać w tamto. W tamto oko. O właśnie, o właśnie, o właśnie, w oko.
No choice. Gotta take it down.
Tak, jak się uda. Jak się uda, Leon. Tutaj musi być jeszcze amunicji dużo. Dawaj amunicję. Do pistola to jest zwykła, dobra. O nie. No nie!
Masz tu nożem w oko. Już go nie chcę, możesz go zatrzymać. Możesz go zatrzymać. Czy jeszcze znajdę jakieś amunicji? O, fajnie, dobra. Jest sporo amunicji. Co to jest? Granat. Czemu ja tego nie używam? Czemu ja tego nie używam? Masz błyskowym najpierw. A teraz... Dawaj tego. Nie! Masz tu tego teraz. O! Masz tu jeszcze. O! Dobra. Masz tu shotguna. Pyk w oko! Chlast w oko, dawaj. O, pokaż oko. Pokaż oko. Chlast! O nie! Już nie mam noża. Ale mam... <laughs> Mam jeszcze granat. Dobra. Jest. I w oko, w oko, w oko, w oko. Dawaj oko. Je w oko! Jeszcze jedno. No nie, już nie mam amunicji przez ciebie. Jak ja mam go zniszczyć? No nie, on jest nieśmiertelny, dziad. Nawet nie jest trudny poziom trudności. Coś mam jeszcze? Nie mam nic. Ani noża, ani granatów. No nie wiem. Mi się wydaje, że to oko. Coś tu jeszcze znajdę jakieś fajne rzeczy, czy nie? Ziółka. Po co mi ziółka? No nie, no nie! O, trafiłem w oko. Trafiłem w oko. No walę w to oko wszystkim, co mam. Chcę się zbliżyć do niego, jak on tak... No nie wiem, no nie wiem, coś źle robię. Zaraz dam się zabić, bo wszystkie mi rzeczy wytracił. Otwieraj oko. Chodź tu. Chodź tu. Dobra, jest. Ale tyle, co zmarnowałem amunicji przez niego, to jest porażka. To jeszcze nie koniec, czyli jeszcze się spotkamy. Super. Super. Świetnie. A któż to mi drabinkę dał?
Somebody's watching me.
A czekaj, czekaj, Leon. Bo my tak popieliśmy do przodu. A wiesz, może coś tu jeszcze leży jednak. Może nie wszystko stracone. Hmm? No nie, nie ma tutaj nic. Coś stworzyłem, ale co to ja nie wiem. Łącząc zielony z niebieskim. Ogólnie mam dobry stan, więc jest ok. Myślałem, że byłem nieco uszkodzony przez niego, ale nie, nic mi nie zrobił szczególnego. Jeszcze tu jest ziółko. I tutaj już nic nie ma. Dobra, lecimy do góry. Do góry. Teraz mi dajcie amunicji, w multum amunicji, proszę. Wezmę sobie, do pistola będzie troszeczkę potrzebne. Zrobimy sobie jeszcze lek jeden. Prowizoryczny. Tu zamknięte. Zamknięte, zamknięte, dobra. <sighs> Dobra, pokonany boss. I co? Okej. Chyba gra mi odpuści na jakiś czas, co? Jest punkt zapisu. I sobie zakończymy tutaj odcinek. Wezmę... Jeszcze sobie sprawdzę, co tutaj jest tylko. I jest super, bo mamy kolejną torbę. Mamy też schowek nasz, okej. Dobra. Widzę, że to berło na razie mi się nie przyda. Ten kluczyk chyba też nie. To sobie zostawię, to może się przydać. No i tyle. I tak zostawię ten odcinek. W następnym idziemy w tamtą stronę do góry. Do zobaczenia.
A to już koniec czwartego odcinka z Resident Evil 2. Niebawem kolejne, więc aby ich nie przegapić, koniecznie zostaw coś po sobie, wtedy będziesz na bieżąco z każdym kolejnym. Tyle ode mnie, dzięki śliczne za oglądanie i do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, nara!